Witajcie kochani, jest godzina siódma dwadzieścia. Zaczynam swoją podróż. Dzisiaj krótki dzień, osiemnaście kilometrów, ale ma być znowu bardzo gorąco, więc wychodzimy bardzo wcześnie. A za godzinę tylko będzie widno, więc co? Ruszamy powolutku, ale dzisiaj już będzie więcej lasu, więcej cienia, więc co? Ruszamy. Nareszcie jest widno. Chodzę tak zygzakami, bo jak widzicie, góra jest bardzo wysoka, droga prowadzi jeszcze wyżej. A mamy dzisiaj do przejścia jeszcze dziesięć kilometrów, czyli dzień będzie bardzo króciutki, no ale potrzebujemy takiego dnia, żeby odpocząć. A już idę w jeszcze większej grupie, <laughs> plus trzy osoby. A Belgia, Holandia i Wielka Brytania. <laughs> No i ja. Bardzo fajnie się idzie. I pogoda jest taka fajna. Dzisiaj ma być bardzo gorąco, więc zdążymy a, przyjść do naszego hostelu jeszcze przed tym upałem, bo wczoraj było po prostu nie do wytrzymania. Teraz jest o wiele lepiej. Z rana tak, takie świeże powietrze, takie fajne. Uwielbiam iść właśnie porankami. Totalnie inaczej się idzie, spokojniej. No co, towarzystwo czeka na mnie, aż się nawloguję <laughs> i idziemy dalej. Bardzo się cieszę, że dzisiaj robimy taki krótki odcinek, bo moje ciało bardzo już prosi <laughs> o pomoc, o odpoczynek. Dzisiaj trochę lepiej spałam, obudziłam się tylko raz w nocy, ale bardzo jest <laughs> trudno o pozycję spania, bo na plecach nie da rady, bo bardzo biodra bolą. Na bokach też, <laughs> czy to na prawym, czy to na lewym, też biodra nie, nie mają się dobrze, więc najlepiej się śpi na brzuchu, wtedy jakoś biodra dają radę.
Pierwszy raz mam coś takiego w życiu, bo zawsze wiecie, gdzieś tam stopy, nogi, cokolwiek. Odcinek lędźwiowo-krzyżowy, a tutaj biodra. No, jestem bardzo zaskoczona, jak reaguje moje, moje ciało na tę drogę. No ale nie jest źle, nie jest tragicznie. Teraz nic mnie nie boli. Powolutku sobie idę, słońce wstaje. Dzisiaj na razie idziemy w cieniu. I ta droga, ile tutaj? siedem kilometrów zostało, więc bardzo wcześnie dzisiaj zameldujemy się do hostelu i będzie odpoczynek, tak. A jutro znowu, ale już teraz to takie będą a, dystanse plus minus dwadzieścia kilometrów, więc już przekroczyliśmy e, setkę, czyli mamy dziewięćdziesiąt parę kilometrów do Santiago. Znowu mam problemy techniczne. Coś mi się wydaje, że mikrofon nie działa. Nawet jak go wezmę tutaj, to chyba głos będzie taki sam. Nie wiem, co się dzieje. <laughs> Może to znak, że nie powinnam nagrywać. <laughs> Schować telefon i być tu i teraz. Chociaż wiecie, coraz mniej wyciągam telefon, coraz mniej nagrywam i jak widzę, filmiki z dnia na dzień są krótsze, to znaczy, że zwalniam, to znaczy, że jestem więcej sama ze sobą. Tak, kochani, niecałe sto kilometrów, dziewięćdziesiąt parę, ale bardzo mnie to cieszy, <laughs> że daję radę, bo w tym roku naprawdę nie jestem przygotowana na takie dystanse, ale jest dobrze. Ostatnie pięćset metrów, ale tak się cieszę, że robimy dzisiaj taki dzień wolniejszy, że nóżki odpoczną, biodra odpoczną i po prostu, a, po prostu sobie posiedzę, poleżę. Może tutaj jesteśmy w bardzo ładnym mieście, może pójdziemy tutaj na jakiś spacer, na pewno pójdziemy na jakąś kolację. Na razie dalej idę sama, ale zaraz już dojdę do towarzystwa, bo śpimy dzisiaj w tym samym hostelu. Na jutro już też mamy hostel. Odmierzyliśmy tą, te, ten dystans, żeby był malutki, żeby nie już przesadzać z kilometrami, bo naprawdę jest bardzo gorąco i teraz właśnie przez chwilę szłam z Portugalczykiem i powiedział, że to nie jest normalna temperatura na październik, zawsze jest troszeczkę chłodniej, a w tym roku jest no niestety taki upał. Ciężko jest w upale, ale z drugiej strony myślę, że jak fajnie, bo za chwilę wracam na Litwie, na Litwę i tam tego słońca tyle nie będzie, tego ciepełka nie będzie, więc nie ma co narzekać. Trzeba po prostu delektować się tym słońcem i ciepełkiem.
No i tutaj widzę, że już jest znak. Trzeba iść w górę znowu.
Tak jak, kochani, e, chciałam, <laughs> cel prawie osiągnięty, bo bardzo chciałam zwolnić. Zwolnić, być tu i teraz. I chyba tak mocno zwolniłam, że zapominam wyciągać telefonu i właśnie zauważyłam, że e, nic nie nagrałam dzisiaj prawie. No, jakoś tak i chyba dzisiejszy filmik znowu będzie krótszy. Wczoraj był krótszy, <laughs> dzisiaj znowu krótszy. Dzisiaj jesteśmy w takim niedużym miasteczku Redondela. Tutaj gdzieś napiszę, jak ono się nazywa. Przyszliśmy dzisiaj dużo e, szybciej, była to krótka droga, tutaj wstawię ile kilometrów, no ale będzie trochę więcej, bo jeszcze zrobiliśmy tutaj taki spacer po mieście, ale nic już nie nagrywałam, byłam tu i teraz. Bardzo sympatyczne miasteczko, ale czuję, że tak bardzo chciałam zwolnić i nareszcie po prostu czuję bardzo, że wypoczywam, że głowa się odłączyła, że po prostu jestem dosłownie tu i teraz, napawam się e, byciem tutaj, byciem z ludźmi. E, bardzo fajnych ludzi poznałam już przez kilka dni, gdzieś tam albo razem idziemy, ale gdzieś, albo gdzieś się spotykamy, albo się umawiamy, że śpimy w tym samym hostelu. Mieszkam właśnie w takim o hostelu. Jest bardzo sympatyczny. Ogólnie na drodze jest bardzo dużo dobrych, takich czyściutkich, fajnych albergue albo hosteli. Ogólnie powiem, że jestem bardzo zadowolona, że tu jestem i nareszcie, nareszcie zwolniłam, słuchajcie. I to jest znak, że telefon coraz rzadziej jest w moich rękach. No ale nic, będę, będę coś trochę nagrywać na pewno, z wami się dzielić. No a teraz co? Idę odpoczywać. Mam dzisiaj a, plany. Muszę a, zmontować filmik. No i odpocząć. Więc co? Widzimy się w kolejnym filmie. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Pamiętajcie o łapkach w górę, o komentarzach. I co? Widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!
Słuchajcie, kochani, myślałam, że dzisiejszy filmik już skończyłam, ale tutaj padła taka piękna propozycja, żeby pójść na zachód słońca. I zobaczcie, jaki zachód słońca. O, z takim oto mostem w tle. I tam widać Vigo, dość duże miasto, w którym spaliśmy dzisiejszej nocy. No i zaraz odwrócę kamerę i jeszcze przez chwilę Wam pokażę.